Ostatni prom, fotograf, osiemdziesiąt milionów, Mała Moskwa. To tylko niektóre tytuły, niektóre historie, które opowiedział nam Waldemar Krzystek. Na poprzednim festiwalu reżyserii filmowej był w jury, sam oceniał pan kolegów. Teraz będzie pan laureatem najważniejszej nagrody na festiwalu reżyserii filmowej, czyli Kryształowego Dzika za osiągnięcia w reżyserii filmowej. Właśnie jakie to uczucie?
<clears throat> Jak się, jak się dostaje nagrodę za całokształt, to gdzieś pod spodem jest takie przekonanie, że no panu już dziękujemy, bo już pan <laughs> zrobił dużo. Mamy te tytuły, pani wymieniła, tam jeszcze <laughs> można, debiut był, bo on jest związany z Dolnym Śląskiem, czyli w zawieszeniu, e, też e, dorzucić. E, więc, e, ale tak jeszcze nie jest, bo pracuję teraz nad nowym tytułem, więc jeszcze to nie jest, to nie jest wszystko. Ale oczywiście
Zdjęcia realizowane we Wrocławiu, Dom pod dwoma orłami,
Orłami, taki też historia związana z Dolnym Śląskiem, bo większość tych filmów zresztą, które pani wymieniła, to akurat tak się składa, że one są bardzo ściśle związane no, z, z Dolnym Śląskiem, z ludźmi, z ich historiami.
są nasze.
To, to ja odkryłem na, na szczęście po kilku latach poszukiwań, że tu znajduję źródło prawdy i fascynujących historii i losów ludzkich, które jak się okazało opowiadane w moich filmach zainteresowały nie tylko, nie tylko Dolnoślązaków, nie tylko na przykład mieszkańców Legnicy, tylko zainteresowały o wiele większe grono widzów.
No i podróżowały po świecie przecież.
No i, no i na szczęście się tak okazało od pierwszego filmu, że właśnie te filmy były kupowane, bo i w, właśnie to, to w zawieszeniu się wydawało taki bardzo lokalny film, a to po festiwalu wtedy jeszcze w Berlinie Zachodnim, bo to takie stare czasy. Kilka państw w Europie kupiło ten film, a ostatni prom to w ogóle miał coś, taką historię, że coś, coś, jakiś statek tonął pasażerski albo prom, to puszczali tam w każdej telewizji właśnie, to pewnie tak wyglądało z bliska. I wtedy <laughs> pokazywali, czy to był tak, na, na ten. Ostatni prom to z kolei to była laurka stanu wojennego, co była rocznica, to przez całe lata telewizja przypominała, tak, bo, bo, bo to mało powstało filmów, bo nie, nie zdążyło, ale tak, tak się, tak się stało.
To prawda, był powtarzany
Więc, ale te historie, mówię, swój początek zawsze miały w ludziach, których spotkałem, w historiach, które wysłuchałem, które oczywiście znałem i które oczywiście trzeba było później artystycznie przerobić, opracować, napisać scenariusz, bo sama historia, no to jest tak zwane wspomnienie.
w historiach, które pan zna.
Możemy sobie usiąść przy kawie i będę snuł wspomnienia, jak to, jak to drzewie bywało. To jeszcze za mało, żeby zrobić film.
To jest tempo opowieści, sposób opowiadania, ale też osoby, aktorów, których pan dobiera, żeby te opowieści nam przekazały z ekranu.
Tak? Tak. I, i, no i coś powinno z tego wynikać więcej niż tylko Lokalna sensacja, plotka, no bo tak, tak się zaczęło też z Małą Moskwą, no przecież to był taki mit w Legnicy. Ja pierwszy raz się dowiedziałem o, bo mamę zapytałem, dlaczego jak chodzimy na, na groby, to jest jeden, jedyny grób Rosjanki, który zawsze miał świeże kwiaty i paliły się kiedyś świeczki, później te znicze. I właśnie mi opowiedziała, że to jest historia Rosjanki, która zakochała się w Polaku. Minął ileś, ileś tam lat i, w, i wtedy dopiero zrobiłem ten film, no, który po raz pierwszy poka- no, w który po raz pierwszy pokazałem właśnie tego rodzaju miłość, pokazałem, co to znaczyło stacjonowanie wojsk radzieckich, bo przecież to jest temat, który był kompletnie nieobecny.
Film, w którym zakochała się cała Polska. My, Dolnoślązacy, to wiemy, ja jestem z Lubina, często bywałam w Legnicy, więc też to pamiętam.
Wiem. No, no, wiem. No ale ja na przykład jak pokazywałem w Warszawie, to, to wszyscy tak patrzyli, jak to to Ruscy u was tak byli na, na wyciągnięcie ręki. Pamiętam śmieszną historię, że jak robiłem e, telewizyjną wersję Ballady o Zakaczawiu i tam jest ta miłość e, radzieckiego żołnierza z, z siostrą głównego bohatera.
Miasto w mieście.
I jeden młody człowiek na spotkaniu powiedział, proszę pana, ale mi się najbardziej w tym teatrze podoba ten taki surrealistyczny pomysł, że ten Rosjanin się pojawia, kocha się w tej Polce. To jest taki pomysł, proszę pana, jak z Buñuela prawie. Ja tak patrzę, mówię, nie, proszę pana, to jest bardzo realistyczna sytuacja. <laughs> A w reszcie kraju, gdzie nie było aż takiej ilości tych wojsk, to się im wydawało, że to jest jakaś no, absurdalna historia, sytuacja, w ogóle im nie, niedostępna, o tym wszystkim nie wiedzieli.
Coś odległego.
Zresztą podobnie mamy teraz, jak robimy Dom pod dwoma orłami, że jak my pokazujemy, że na drzwiach jest Briefe Zeitung, dla nas normalna rzecz, no. Że woda jest kalt i warm, no też, bo w, w takich domach się wychowaliśmy, a tam się wszyscy dziwią, no i muszę robić pod spodem te napisy, co to, co to znaczy, bo nikt, nikt tego nie wie, że tak, że tak właśnie było.
No Wrocław teraz odszukuje te niemieckie napisy na kamienicach, odnawia i tworzy taką mapę, dzięki której będziemy mogli je zobaczyć i zobaczyć tak naprawdę historię Wrocław i Breslau w jednym miejscu.
Więc po latach zamazywania tylko mieliśmy bardzo słabe farby, bo to po ledwo rok i napis stary przebijał, prawda?
Po latach zamazywania.
I to było śmieszne.
I znowu rozmawiamy o historiach, o historiach miast, o historiach ludzi.
<laughs>
Co w głowie teraz siedzi u Pana, co mogłoby się zrealizować? Dom pod dwoma orłami, przerwały zdjęcia, pandemia.
No, no, chcemy wrócić do tych zdjęć, więc to jest w tej chwili oczywiście to, to czym się, to, co, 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 czym się zajmuję.
Mhm. To będzie kontynuacja.
A co będzie dalej, to, to zobaczymy, bo to jeszcze nam no, dobry rok zejdzie, żeby skończyć, później to zmontować, <clears throat> zgrać muzykę i tak dalej. Więc to jest, a to jest, ponieważ to jest dziesięć e, odcinków historycznego serialu, także jest jeszcze bardzo dużo e, pracy i, i robimy to. No.
A jakim jest Pan reżyserem na planie? Aktorzy mówią, że wymagającym, czasem złośliwym.
Jest to dla nich.
Wie pani, to jest, to jest tak, że różnie bywa w konkretnych sytuacjach i różne się rzeczy czasami na planie dzieją, ale zawsze dla dobra filmu, czyli też dla dobra e, aktorów i widza, żebym, bo ja cały czas reprezentuję interes widza, więc ja czasami muszę od, aktor, od aktora wymagać więcej niż mu się wydaje.
Widza.
I ja pamiętam, jak zatrudniłem e, Swietkę Chodczenkową do e, głównej roli w Małej Moskwie, do podwójnej głównej roli, bo ona tam gra i matkę, i córkę. I na castingach w Moskwie oczywiście oni musieli wszyscy, wszystkie kandydatki coś zaśpiewać a cappella, żeby zobaczyli, czy umieją śpiewać. Ale jej dopiero po podpisaniu kontraktu pokazałem, co będzie śpiewać. I puściłem Grand Valse Brillant. Jak ona to usłyszała i mówi, ale pan Waldemar, ja nie smagu. Znaczy nie dam rady. Ja mówię, jest kontrakt podpisany.
<laughs>
I ona się miesiąc uczyła, bo, bo miała i później ze Zbyszkiem Karneckim to ćwiczyła, ćwiczyła po to, żeby właśnie później tak zaśpiewać.
Ale jak to było wyśpiewane? Waldemar Krzystek, laureat najważniejszej nagrody na Festiwalu Reżyserii Filmowej Kryształowego Dzika. Gratulacje.
Dziękuję bardzo uprzejmie.